Cześć, z tej strony Creeper Y T Game i dzisiaj, jak widzicie już po samym tytule filmu, jest to zapowiedź Q and A. Postanowiłem zapowiedzieć Q and A, no bo na co szkodzi, sobie bym poodpowiadał na jakieś pytania, nie jakieś durne takie, jakie byście zadali, z wrestlingu może, czy z YouTube'a, czy ogólnie. No co no, trzeba w końcu, trzeba było w końcu nagrać jakiś Q and A, no bo trochę minęło czasu od tego Q and A i trochę też się pozmieniało. E, w końcu wypadł odcinek, pewnie jeszcze przed odcinkiem będzie z R S N. A jeżeli nie, no to już będzie spoiler, że jeszcze dzisiaj będzie odcinek z konf-, no, konferencji, mogę powiedzieć, przed galą R S N No Mercy. Spokojnie. Niestety, no, dłuży się ta gala i dłuży ze względu na to, że nie mam praktycznie w ogóle czasu. Ale no, to zrozumieć to możecie. No co? Mam nadzieję, że, nie wiem, napiszecie jakieś komentarze z wrestlingu, to bym odpowiadał. I też może będzie w najbliższym czasie przewidywania walk na WrestleMania. Może to zrobimy jeszcze, może będzie ranking mistrzów A E W. Miałem zrobić przewidywanie karty walk na WrestleMania, niestety no wiemy, który, który to już jest dzień, praktycznie już prawie cała karta na WrestleMania została zapowiedziana. No i to praktycznie nie warto. No a więc no bez zbędnego praktycznie może przedłużania powiedzieć, że no dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się w kolejny, o, kolejnych odcinkach na moim kanale. No może w końcu powrócę do częstszego nagrywania same, samych filmów na moim kanale. I nie, jeszcze na ten moment nie mam W W E dwa K dwadzieścia trzy. Jeszcze nie mam tej najnowszej gry od W W E. Jeszcze nie, więc może coś się pojawi z W W E dwa K dwadzieścia dwa. Nie wiem, czy to jest praktycznie jakkolwiek sensowne, żeby to jeszcze nagrywać. Nie wiem, zobaczymy. Jeżeli uda mi się dorwać jakkolwiek tą grę, bo dziś chyba widziałem, że na Xboxie najnowszym ta gra to kosztuje, nie wiem ile to kosztowało, z trzydzieści złotych czy czterdzieści pięć, coś na Allegro było. A na P S-ach no to lecą po trzy stówki. No, nawet nie będę się na to obrażać, no co, no przeżyję jakoś. A więc no co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i miłego dnia, cześć!